Dzień dobry, zapraszam na kolejną część kursu online czytania a vista dla klasy pierwszej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia. Tym razem przed Wami zadania na czwartek. Przed Wami ćwiczenia na czwartek. Ćwiczenie, które zobaczycie za chwilę, ma służyć poszerzaniu Waszego widzenia, przede wszystkim spostrzegania peryferyjnego. Zanim zaczniecie grać, w swojej analizie skupcie wzrok na czerwonej linii. Starajcie się dostrzegać partię lewej ręki, którą zapisaliśmy po lewej stronie, i partię prawej ręki, którą zapisaliśmy po prawej stronie. Starajcie się dostrzegać je stopniowo, unikając ruchu gałek ocznych od lewej do prawej, od prawej do lewej. Połączcie obie partie w głowie. Jak już dostrzeżecie je w jednej linii, połączcie je w tradycyjny zapis muzyczny. Pamiętajcie też, że nie musicie tego ćwiczenia grać szybko. Znów tempo nie jest celem samym w sobie, niczego nikomu nie udowadniacie tempem, choć jednocześnie pamiętajcie, że ćwiczenie powinno zostać zagrane płynnie. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Przed Wami ćwiczenie, które wykonacie na cztery ręce, ale oczywiście w pewnym sensie na cztery ręce, bo wykonacie je z przygotowanym, wygenerowanym nagraniem drugiej partii. Przed grą oczywiście dokonajcie dokładnej analizy ćwiczenia i dokonajcie tej analizy intelektualnie, to znaczy w Waszej wyobraźni, w Waszych głowach. Zidentyfikujcie tonację, sprawdźcie, czy nie występują znaki chromatyczne przygodne i jeżeli występują, to jakie mają znaczenie dla struktury harmonicznej przykładu w ogóle. Zidentyfikujcie też i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca, gdzie odbiega się od przyjętego schematu, miejsca, gdzie występuje szczególne zagęszczenie, gdzie występują skoki i tak dalej. Sami też zdecydujcie, czy realizować ozdobniki, o ile oczywiście występują one w przykładzie. Koniecznie przeanalizujcie też warstwę rytmiczną, wyobraźcie ją sobie wręcz w pewnym sensie wystukajcie w waszych głowach i zróbcie to w kontekście podanego tempa. Waszemu ćwiczeniu towarzyszy nagranie, które zostało przygotowane w tempie zasugerowanym na prezentacji, no i do tego tempa musicie być przygotowani. Dlatego ustawcie sobie wpierw metronom, poczujcie dokładnie ten puls, a następnie w tym kontekście wyobraźcie sobie całe ćwiczenie. Nagranie przygotowane jest tak, że usłyszycie wpierw dwa takty. Dwa takty, w których wystukany jest puls, pierwszy pusty takt i drugi takt, który bezpośrednio poprzedza waszą grę, lub jest to takt, w którym występuje przedtakt, o ile on występuje w ogóle w ćwiczeniu. Ten drugi takt jest zaznaczony akcentem. Przygotujcie ćwiczenie tak dokładnie, tak dobrze, aby się nie zatrzymywać, aby nie przystawać, bo nie ma czasu na poprawianie. Nagranie, co oczywiste, na was nie poczeka.
No jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz tak, aby możliwa była analiza zadania, a następnie, następnie wznówcie go, aby usłyszeć nagranie i wspólnie z nagraniem wykonać zadanie. Na koniec dzisiejszego zestawu ćwiczenie muzyczne. Przypominam więc krótko zasady, które omawiane były przez cały zeszły tydzień. Pamiętajcie, żeby przeanalizować je, zanim zaczniecie grać. Znów przypominam o złotej zasadzie głowa, a nie palce. Wszystko ma się odbyć wpierw w waszej wyobraźni. Pamiętajcie, żeby zidentyfikować tonację, zastanowić się nad strukturą harmoniczną w obrębie przykładu oraz zastanowić się nad tym, jakie występują znaki chromatyczne i jakie one mają znaczenie w kontekście przemyślanej wcześniej przez Was struktury harmonicznej. Zidentyfikujcie i przeanalizujcie miejsca trudne, miejsca szczególnego zagęszczenia, spróbujcie je rozbroić, spróbujcie je sobie w głowie zagrać, rozłożyć na czynniki pierwsze. Zidentyfikujcie też, jeżeli pojawiają się schematy, powtórzenia, miejsca podobne, a jeżeli podobne, to zastanówcie się nad tym, jakie występują różnice. Bardzo ważne jest, abyście się zastanowili nad strukturą rytmiczną i w trakcie waszego grania ym, zrealizowali ją dokładnie, bo rytm jest takim samym elementem tekstu jak wysokości dźwięków. Ym, zanim zaczniecie też grać, bardzo was proszę, abyście w pewnym sensie w wyobraźni zagrali ten przykład w waszych głowach, żebyście wyobrazili sobie wykonanie, żebyście się zastanowili, jakimi palcami zaczniecie, gdzie podłożycie palce, gdzie odbierzecie materiał od jednej lub drugiej ręki. I pamiętajcie o dwóch elementach, które także Was obowiązują, czyli o artykulacji i dynamice. Jeżeli jesteście gotowi, to po wyświetleniu ćwiczenia zatrzymajcie pokaz. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia, do jutra.